A S F. Tajemnicze trzy litery, o których tak naprawdę mało wiemy. Coś nam świta, ale nie do końca.
Trochę ponad półtora roku temu nagrałem film na temat A S F, strzelania do dzików i całej tej sytuacji. Zaznaczyłem w nim wyraźnie, co zresztą często robię, że w większości sytuacji, a zwłaszcza w tych kluczowych dla człowieka, środowiska i gospodarki, a taką właśnie jest mm, sprawa z całym wirusem A S F, powinniśmy słuchać naukowców i korzystać z ich dorobku. Wiele osób zgodziło się ze mną w tej kwestii, ale inni pozostawali sceptyczni.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell, right, let me tell you <laughs> We don't care.
Dodatkowo część krytycznych osób odsyłała mnie do bardzo popularnego i wysoko ocenianego filmu na kanale rolniczym Bardowscy, którego fragment widzieliście przed chwilą i do którego zaraz też wrócimy, bo to bardzo ważne. A teraz czas sprawdzić, kto miał rację. Zacznijmy jednak od początku. A S F, czyli afrykański pomór świń, jak wskazuje raport Instytutu Biologii Ssaków Polskiej Akademii Nauk, jest wirusową chorobą zakaźną dzikich i udomowionych świń, powodującą bardzo wysoką śmiertelność wśród zarażonych zwierząt. Epidemia A S F pociąga za sobą ogromne straty gospodarcze oraz poważne konsekwencje ekologiczne i społeczne w Europie i Azji. Afrykański pomór świń pojawił się w Polsce w dwa tysiące czternastym roku i od tego czasu trwa nieskuteczna walka z tym wirusem. I mówię nieskuteczna, bo pomimo ogromnych nakładów finansowych i zaangażowania tysięcy ludzi, wirus znacznie się rozprzestrzenił w naszym kraju. Co można zaobserwować chociażby na przedstawionej animacji, a tak wygląda najbardziej aktualna mapa. Widzimy doskonale, że coś poszło nie tak, a stosowane metody okazały się nawet nie tyle nieefektywne, co zwyczajnie szkodliwe. A co to były za metody? W skrócie,
Strzelać, strzelać do dzików i jeszcze raz strzelać do dzików.
były minister rolnictwa i rozwoju wsi, Krzysztof Jurgiel, twierdził, że najlepszą formą walki z A S F jest masowy odstrzał dzików.
Zaplanował niemal całkowitą depopulację tego zwierzęcia w Polsce, chcąc doprowadzić do sytuacji, w której na jeden kilometr kwadratowy będzie przypadać zero przecinek jeden dzika, a następnie postanowił karać myśliwych, którzy nie chcieli brać w tym udziału. Ostatecznie, pomimo tego, że masowy odstrzał trwał w najlepsze, winę za porażkę zrzucał na Polski Związek Łowiecki, którego swoją drogą jednego z reprezentantów już zdążyliście poznać.
Strzelać, strzelać, strzelać do dzików.
Następnie na stanowisku ministra rolnictwa pana Krzysztofa Jurgiela zastąpił Jan Krzysztof Ardanowski. I tutaj nastąpił przełom. Nowy minister stwierdził, że wprowadzanie taktyki masowego odstrzału dzików, wbrew temu, co mówili naukowcy, było bardzo nierozsądne i czas zmienić taktykę. A, a nie, chwila. Strzelać do dzików trzeba więc ciągle. Tu nie chodzi o jednorazową akcję, a w strefach zapowietrzenia dziki trzeba wybić praktycznie do zera. Tam, gdzie choroby nie ma, trzeba zejść do bardzo niskiego poziomu. No więc <laughs> tak. Zresztą całkiem możliwe, co jest oczywiście słabym usprawiedliwieniem, ale warto o tym wspomnieć, obaj panowie działali pod dużą presją środowisk, których są w pewien sposób reprezentantami. Bo tak na przykład trzy lata temu Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych zwrócił się do prezydenta R P, premiera i ministra rolnictwa i rozwoju wsi o podjęcie działań związanych z całkowitą depopulacją dzików. Jak postulowali rolnicy, myśliwym pomóc powinno
No właśnie, Polski Związek Łowiecki mówi, że te dziki odstrzeliwuje, że panuje nad sytuacją, no ale jednak ta choroba się rozprzestrzenia. W takim razie jakie narzędzia powinny być użyte do walki z A S F-em?
nauka?
Może nawet wojsko.
Byłem blisko.
Może nawet wszystkich tych, którzy by zarobkowo, poza odstrzałami P Z T, chcieliby się podjąć, że za każdego dzika odstrzelonego czy złowionego płaci się ileś. Po prostu yy, można to, to zrobić w bardzo, że tak powiem, wyrafinowany sposób. Po prostu płacić ludziom za dostarczenie dzika do, do jakiejś ubojni czy gdzieś tam.
To jest świetny plan. Najlepiej byłoby wysłać wszystkich niedoświadczonych, nieprzeszkolonych z zakresu bioasekuracji ludzi, którzy nigdy nie polowali, do lasów, żeby strzelali z broni palnej. Nie chcę się czepiać, ale już teraz mamy problem z doświadczonymi myśliwymi, którym zdarza pomylić się dziki z końmi, żubrami, osiemnastolatkami, emerytkami, kolegami, ojcami.
I tak dalej. Oczywiście świetnie zdaję sobie sprawę, że są to pojedyncze przypadki i nie jest to reguła, ale chciałem w ten sposób zaznaczyć, jak bardzo pozbawionym trzeba być wyobraźni i podstawowej wiedzy na temat walki z A S F, żeby sugerować, że dobrym pomysłem byłoby wysłanie niedoświadczonych ludzi, żeby strzelali do dzików, a później przywozili je swoimi prywatnymi samochodami do jakiejś ubojni.
Czy gdzieś tam.
Jednak najwyraźniej rządzącym wiele nie potrzeba i taki lobbying okazał się skuteczny. Specustawa z początku tego roku wprowadziła możliwość polowania z tłumikiem w dzień i w nocy, a myśliwym pomagać mogą policjanci, wojsko, straż graniczna, straż pożarna.
Lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Może powinniśmy cieszyć się, że ułańska fantazja nie poniosła polityków jeszcze dalej, biorąc pod uwagę chociażby to, co mówił Jarosław Sachajko.
Pozbądźmy się dzików, są na to metody, jedne bardziej legalne, drugie mniej legalne. Najfajniej jakby się po prostu myśliwi wzięli do tego, do czego są, zobowiązali się, że będą pilnowali odpowiedniego, o, odpowiedniego dobrostanu, to niech to robią.
Ha?
Drugie mniej legalne.
Inne mniej legalne? Czyli że co, mamy faszerować żołędzie kokainą i robić naloty w lasach, jakby to był drugi sezon Narcos?
Plata o plomo.
Albo zaczniemy montować w lasach głośniki, z których puścimy piosenkę Ksiądz Proboszcz już się zbliża, a następnie oskarżymy zwierzęta o obrazę uczuć religijnych. Bo wiecie, Sachajko jest z partii Kukiz piętnaście, a to jest piosenka Pawła Kukiza, więc myślałem, że to dobry dowcip. Najzabawniejsze jest to, że pan Sachajko jest przewodniczącym Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi i mam jedynie nadzieję, że tam skupia się wyłącznie na tych bardziej legalnych kwestiach.
Czy w takim razie Polski Związek Łowiecki napotyka na problemy ze strony na przykład organizacji ekologicznych, które będą się domagać no, zaprzestania odstrzału dzików?
Przedstawiciel P Z E na dźwięk słów organizacje ekologiczne ma reakcję, jakby codziennie rano ekolodzy mu sikali do mleka.
Jak ja nie cierpię smerfów!
Ale teraz na poważnie.
Nieustająco mamy na myśliwych ataki ze strony tych organizacji, trudno je nazwać ekologiczne, powiedziałbym raczej pseudoekologiczne, które nie rozumieją, na czym polega gospodarka łowiecka, zarządzanie populacjami. Po prostu brak zabijania jest podstawą ich egzystencji, no więc eliminowania, brak eliminowania środowiska gatunków takich jak dzik, czy tam czy przypadkiem inne przypadki, na przykład jeleniowate, które również wyrządzają szkodę w gospodarstwach rolnych.
I tutaj jest błąd albo świadoma manipulacja, zarówno ze strony przepytywanego, jak i ze strony przepytującej.
Oboje bowiem sugerują, że organizacje ekologiczne opowiadały się za zaprzestaniem jakiegokolwiek odstrzału dzików, co jest zwyczajnie nieprawdą. Od samego początku chociażby czterdzieści organizacji w ramach koalicji Niech Żyją opowiadały się za niewdrażaniem tak zwanego odstrzału sanitarnego, który był sprzeczny z rekomendacjami Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, za nieprzeprowadzaniem intensywnych polowań zbiorowych w strefach, w których występuje A S F, które, o czym mówili naukowcy i co wiemy już teraz z doświadczenia, wpływały na szybsze roznoszenie się wirusa po Polsce i zachęcały do słuchania badaczy i korzystania z rozwiązań przez nich proponowanych. Linki do tych materiałów znajdziecie pod spodem, bo doskonale zdaję sobie sprawę, jak wiele osób bezkrytycznie przyjmuje zdania typu pseudoekolodzy oczadzeni syndromem Bambi zupełnie się nie znają, a chcą zakazać jakiegokolwiek gospodarowania środowiskiem. Za to my się znamy i odpowiadając na pytanie,
W takim razie jak sobie radzić z tym A S F-em?
z dumą odpowiadamy, wbrew temu co sądzą naukowcy.
Strzelać, strzelać, strzelać do dzików.
Wróćmy teraz jeszcze raz do filmu z rolniczego kanału Bardowscy.
A w tym wszystkim pomagają nam ekolodzy. W takiej rolniczej gwarze bardzo często nazywani są ekoterrorystami. Dlaczego? Ponieważ chcą zniszczyć polską gospodarkę, a u naszych sąsiadów w ostatnim sezonie łowieckim wybito osiemset tysięcy sztuk dzików w jednym sezonie. Tylko dlatego, że w sąsiedniej Polsce wykryto wirus A S F. Czyli opierając się na tym, że jeszcze u nich nie ma tego wirusa, ale może przyjść z Polski, już zostały podjęte odpowiednie kroki.
Okej, jedna krótka wypowiedź, ale mam z nią dużo problemów. Po pierwsze, użycie sformułowania ekoterroryzm w stosunku do protestów przeciwko masowym odstrzałom dzików jako formie walki z A S F jest zwyczajnie błędne. Ale rozumiem, że ma to na celu przekonać do naszego zdania, odrobinę nastraszyć i może przedstawić swoich przeciwników w złym świetle. Słownikowo definicja ekoterroryzmu brzmi: akt przemocy motywowany pobudkami ekologicznymi. Protestowanie, zbieranie podpisów, publikowanie tekstów i opinii naukowców, a także krytykowanie działań rządów to nie są akty przemocy, ale chciałoby się rzec nasze święte prawo do wyrażania poglądów, a także do kontestowania otaczającej nas rzeczywistości. Ciekaw jestem, czy do ekoterrorystów pan Bardowski zalicza także naukowców z Polskiej Akademii Nauk, którzy w liście do premiera Rzeczpospolitej Polskiej pisali między innymi: Apelujemy o natychmiastowe cofnięcie decyzji o odstrzale redukcyjnym dzików i wdrożenie alternatywnych działań na bazie wiedzy naukowej i eksperckich opinii, ukierunkowanych na rzeczywisty mechanizm roznoszenia A S F związany z udziałem człowieka, mających na celu wstrzymanie dalszego rozprzestrzeniania się tej choroby w Polsce. Czyli dokładnie to samo, co mówią organizacje ekologiczne, które oczywiście bazują na opinii tych naukowców.
Ponieważ chcą zniszczyć polską gospodarkę, A u naszych sąsiadów w ostatnim sezonie łowieckim wybito osiemset tysięcy sztuk dzików.
To jest też ciekawy zabieg erystyczny i wyjaśnię wam dlaczego. Po pierwsze, to co robią Niemcy czy inne państwa w związku z A S F z automatu nie oznacza, że robią to prawidłowo. Chyba że w tym argumencie chodziło o coś innego, co zresztą pojawiało się też pod moim filmem, czyli zarzut, że w Polsce ekolodzy pochylają się nad losem dwustu tysięcy zwierząt, a w Niemczech bez problemu wybija się osiemset tysięcy dzików. Jest to jednak błąd logiczny nazywany odwołaniem się do gorszych problemów i polega na odrzuceniu argumentacji drugiej strony, nie ze względu na jej siłę, ale stwierdzając, że nie ma to znaczenia, bo są inne, większe problemy. To tak jak ja bym powiedział, że nie powinniśmy się zupełnie przejmować stratami, które powodują dziki w polskich uprawach, tylko dlatego, że w Afryce dzieci umierają na malarię.
A u naszych sąsiadów w ostatnim sezonie łowieckim wybito osiemset tysięcy sztuk dzików.
Po drugie, pan Bardowski porównuje dwie sytuacje, których nie powinno się porównywać. Niemcy, owszem, wybili osiemset tysięcy dzików, ale w okresie, kiedy jeszcze A S F u nich nie było. Teraz już jest. Dzięki nam i między innymi masowym polowaniom. W Polsce natomiast zaplanowano masowe polowania na ogromną skalę, gdy już ten wirus występował, co znacznie wpłynęło na jego rozprzestrzenianie się w całym kraju.
osiemset tysięcy sztuk dzików.
No i ostatnia sprawa, o której też nie wspomniano, czyli świadomość skali. Oczywiście osiemset tysięcy to dużo, ale musimy pamiętać, że w Niemczech populacja dzika wynosi od trzech do pięciu milionów, a w Polsce jest to około kilkuset tysięcy.
No cóż, Niemcy, Czechy coś w tym temacie działają, a u nas może okazać się sytuacja, że osoby niezwiązane z rolnictwem i tak naprawdę nieznające tego tematu dogłębnie mogą skazać polskie rolnictwo na zagładę.
Cytując raport Instytutu Biologii Ssaków Polskiej Akademii Nauk, powstały na podstawie badań prowadzonych bezpośrednio przed wystąpieniem A S F w Europie oraz nad epidemiologią tej choroby w populacjach dzików bezpośrednio po jej pojawieniu się na terenie Polski, we współpracy z Państwowym Instytutem Weterynaryjnym w Puławach, United States Department of Agriculture i Animal and Plant Health Agency z Wielkiej Brytanii czytamy. Kombinacja działań w systemie strefowym polegająca na zakazie polowań w ogrodzonej strefie zakażonej, systematycznym wyszukiwaniu i usuwaniu z niej martwych dzików oraz redukcji liczebności populacji na przyległym obszarze jest obecnie najskuteczniejszą strategią kontroli A S F wśród dzików zastosowaną z powodzeniem w Czechach i Belgii. Problem, który mam z takimi stwierdzeniami jak
Osoby niezwiązane z rolnictwem.
czy omawiana przeze mnie w filmie o Konfederacji wypowiedź pana Tołwińskiego
Jestem rolnikiem i wiele zwierząt hodowałem. W związku z tym chyba ten głos będzie wiarygodny, mam nadzieję.
jest problemem szeroko rozprzestrzenionym w Polsce, a którego przyczyn powinniśmy najprawdopodobniej szukać w źle skonstruowanym systemie edukacji. A jest to problem nieumiejętności weryfikowania źródeł i przypisywania wagi autorytetom, które nie są związane z danym tematem. Wiele osób wskazywało na film z kanału Bardowscy, pisząc, to jest rolnik, więc on na temacie A S F się zna. I oczywiście w teorii mógłby się znać, gdyby dogłębnie zbadał temat. Ale, co jest niezwykle ważne, samo bycie rolnikiem z automatu nie daje nam wiedzy z zakresu wirusologii, epidemiologii, behawioru zwierząt, zoologii czy nawet gospodarki łowieckiej. Na pewno pan Bardowski zna się na tym, co robi zawodowo i jego pracę szanuje, a w kwestiach rolniczych z pewnością mógłby bez wysiłku wypowiadać się merytorycznie. Problem jednak jest wtedy, gdy dla wielu większym autorytetem w walce z wirusem jest rolnik, któremu dziki mogą wyżerać plony, niż naukowcy badający od wielu lat dany temat. To trochę tak, jakbym zakładał, że skoro muszki owocówki siadają mi na bananach w kuchni, to automatycznie mam wiedzę, jak wykorzystać je w bioastronautyce. A tak nie jest. Bo wiecie, te owady były pierwszymi zwierzętami umieszczonymi w przestrzeni kosmicznej przez człowieka w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Wydaje mi się, że jak muszę tłumaczyć swoje żarty, to znaczy, że nie są takie dobre.
Teraz blokują potrzebny odstrzał dzików, a może sami chcą sobie wyprodukować to jedzenie.
Sprawdźmy więc, jak wybitnie działa ten potrzebny odstrzał dzików, pomijając kwestię szybszego rozprzestrzeniania się wirusa. Okazuje się, że w tym roku zastrzelono już około osiemdziesięciu pięciu tysięcy dzików, z czego zaledwie czterysta pięćdziesiąt osiem miało A S F. Z drugiej strony odnaleziono dwa tysiące czterysta martwych dzików z A S F. Biorąc pod uwagę, że na polowania, których skuteczność jest minimalna, wydajemy ponad osiemdziesiąt dwa miliony złotych, a na poszukiwania padłych zwierząt, która to metoda według raportu Polskiej Akademii Nauk powinna stanowić podstawowe narzędzie w zwalczaniu A S F, gdyż wirus ten występuje u osiemdziesięciu procent padłych dzików, przeznaczamy o osiemdziesiąt milionów mniej. Mówienie więc o potrzebnym odstrzale dzików jest zupełnym niezrozumieniem priorytetów. I tutaj mamy chyba największy problem, bo wiemy, jakie jest najskuteczniejsze rozwiązanie, a z drugiej strony doskonale zdajemy sobie sprawę, że nasze aktualne rozwiązanie zupełnie nie działa. W tym roku, po dziewięciu miesiącach intensywnego odstrzału dzików, mamy ponad dwukrotnie więcej ognisk A S F u świń niż w całym zeszłym roku, a jednocześnie nadal upieramy się przy tym rozwiązaniu. Więc albo to jest już przekraczająca jakiekolwiek granice ignorancja, albo silne przywiązanie do tradycji, czy romantyzowanie zabijania zwierząt, bo gdzie myśliwi będą chodzić szukać martwych dzików, których sami nie zabili. Albo, gdybym wierzył w teorie spiskowe, powiedziałbym, że pan Bardowski celowo chce działać na szkodę hodowców zwierząt, bo...
U mnie wyłącznie produkcja roślinna.
Ale bez przesady. Pewnie chodzi o pierwsze albo drugie. Albo i pierwsze, i drugie.
Zrobiła się nagonka na dziki, na A S F, ale nikt nie widzi, że przez ostatnie pięć lat dzięki Rządom, jakie mieliśmy, w Polsce zlikwidowano prawie jedną trzecią rodzinnych gospodarstw trzody. Pogłowie świń zmniejszyło się z jedenastu milionów na siedem, czyli można powiedzieć, że wybito prawie cztery miliony świń. I w takim wypadku nikt nie wstawiał sobie w zdjęcie profilowe warchlaka na przykład.
Nie można powiedzieć, że wybito cztery miliony świń. Można jedynie powiedzieć, że urodziło się o cztery miliony mniej zwierząt. Bo gdyby uznać argument pana Bardowskiego za sensowny, to równie dobrze można by powiedzieć, że jeśli istniała para, która planowała mieć trójkę dzieci, ale następnie stwierdziła, ze względu na czynniki zewnętrzne, że jednak będzie miała dwójkę. To znaczy, że jedno dziecko zostało zabite i teraz wszyscy mają w zdjęciach profilowych wrzucać sobie teoretycznego Tomka czy hipotetyczną Halinkę? No nie.
Chciałbym się też dowiedzieć, gdzie byli obrońcy zwierząt, kiedy przez A S F roznoszony przez dziki wybijano całe stada, tysiące świń w polskich gospodarstwach. Gdzie byli obrońcy zwierząt, e, kiedy ginęły lochy z młodymi, które były ciężarne, albo młode warchlaczki?
Obrońcy zwierząt protestowali przeciw bezsensownym, szkodliwym i zintensyfikowanym polowaniom zbiorowym, które przyczyniły się do szybkiego rozprzestrzeniania się wirusa zamiast z nim walczyć, a także przeciwko lekceważeniu postulatów środowiska naukowego. Czyli walczyli z przyczynami, a nie skutkami, co jest najlepszą formą działania.
Pojawiają się też głosy, które mówią, że masowe odstrzały dzików spowodują to, że ten wirus jeszcze bardziej rozprzestrzeni się po Polsce. Jest taka możliwość, że on się bardziej rozprzestrzeni, ale tylko na terenach, gdzie już występuje. Nie przeniesie się dalej. To jest bzdura, że taki dzik będzie przy takiej nagonce pędził przez cały kraj prosto i rozniesie po całym kraju tego wirusa.
Raport Polskiej Akademii Nauk. Należy unikać odstrzału w strefie zakażonej ze względu na niewielki efekt redukcji populacji w stosunku do śmiertelności powodowanej przez A S F oraz związane z polowaniami ryzyko wywołania zwiększonych przemieszczeń dzików poza strefę zakażoną i dalszego roznoszenia wirusa A S F. To są naprawdę proste rzeczy i wystarczy sprawdzić w rzetelnych źródłach, czego najprawdopodobniej pan Bardowski nie zrobił. Problem jednak jest taki, że przekazuje on dalej niesprawdzone, a czasami nawet szkodliwe informacje, a inne osoby wierzą mu na słowo. Bo oczywiście żadnych źródeł na poparcie przedstawionych w filmie tez w opisie nie znajdziemy. Podsumowując, co chciałbym, żeby było jasne, przez ostatnie kilka lat walki z A S F Pojawiało się wiele wypowiedzi, które mijały się z prawdą. I to po obu stronach sporu. Nie twierdzę, że jest inaczej. Jednak skupianie się na pojedynczych przypadkach i tworzenie narracji, jakoby to była większa całość, jest zwyczajnie manipulacją. Zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że największe organizacje ekologiczne opierały swoje postulaty o specjalistyczne badania naukowe, które stoją zresztą w kontrze do większości tez, które pojawiły się w filmie na kanale Bardowscy. Dlatego, moim zdaniem, niezwykle ważne jest zwracanie uwagi na to, które informacje są najbardziej wartościowe, które przedstawiają najlepiej zbadane treści i pochodzą od specjalistów w danej dziedzinie. I to nie jest tak, że to jest problem YouTube'a czy internetu ogólnie, ale jak widać także problem na najwyższych szczeblach władzy, gdzie od kilku lat całkowicie ignoruje się apele naukowców, nawet wtedy, gdy problem staje się coraz bardziej uciążliwy, a dotychczasowe metody jedynie ten problem pogłębiają. To wszystko, co miałem przygotowane na dziś. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niebawem.